Homilia wygłoszona w niedzielę 9 grudnia 2012 roku w kościele pod wezwaniem świętego Jana Ewangelisty w Kilkeny w Irlandii. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Było to w 15 roku rządów Tyberiasza Cezara, gdy Poncjusz Piłat był namiestnikiem Judei, Herod tetrarchą Galilei, brat jego Filip tetrarchą Iturei i kraju Trachonu, Lizaniasz tetrarchą Abileny. Za najwyższych kapłanów Annasza i Kajfasza skierowane zostało Słowo Boże do Jana, syna Zachariasza, na pustyni. Obchodził więc całą okolicę nad Jordanem i głosił chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów. Tak jest napisane w księdze mów proroka Izajasza. Głos wołającego na pustyni: przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Każda dolina niech będzie wypełniona, każda góra i pagórek zrównane. Drogi kręte niech staną się prostymi, a wyboiste gładkimi. I wszyscy ludzie ujrzą zbawienie Boże. Oto słowo Pańskie. Niech słowa Ewangelii zbawi nasze grzechy. Trochę dziwnie zabrzmiały dla nas <clears throat> te różne nazwiska. Tyberiusz, Cezar, Poncjusz Piłat, namiestnik Judei, Herod, tetrarcha Galilei, jego brat Filip, tetrarcha Iturei, kraju Trachonu, Lizaniasz, tetrarcha Abileny i Annasz i Kajfasz jako najwyżsi kapłani. Czy to cokolwiek nam mówi? Myślę, że nie za bardzo. Poza tym, że trochę dziwnie to dla nas brzmi. Ale to ma bardzo kluczowe znaczenie, dlaczego to się dzisiaj pojawia. Dlaczego? Dlatego, że to pomaga nam zrozumieć, że chrześcijaństwo nie jest zbiorem legend i mitów, które sobie wydumali ludzie na Bliskim Wschodzie.
Ci konkretni ludzie żyli na świecie, pełnili swoją władzę i za ich czasów działał Pan Bóg. Pan Bóg działał w konkretnym momencie historii. I gdybyśmy chcieli to przenieść na nasz świat, żebyśmy go to sobie zrozumieli, no to byśmy powiedzieli na przykład, że w piątym roku rządów Baracka Obamy, kiedy Polska w Unii Europejskiej jest od 2004 roku, za premiera tego i tamtego, w tym i tamtym kraju Pan Bóg działa. I tak jest, Pan Bóg działa także i dziś. Ten wstęp zrobił święty Łukasz, żeby powiedzieć, że Słowo Boże zostało skierowane do Jana w konkretnym momencie. A Jan się tym bardzo mocno przejął i doświadczył, że tak, Pan chce przyjść i trzeba coś zrobić. Jan używa takiej ciekawej formy. Jan mówi o tym, że trzeba przygotować drogi, zrównać pagórki, powypełniać dziury i tak dalej. No i odwołajmy się do tego doświadczenia także powiedzmy tu w Irlandii. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, szczególnie jak jedziecie autostradami, a najwyraźniej to widać, jeśli się jedzie autostradą M8 do Dublina od Cork, że żeby tą autostradę wybudować, trzeba było wiele gór zrównać, że po prostu te góry są przecięte. Jedzie się między skałami i tak nie było, tylko dlatego, że chciano wybudować drogę, no to trzeba było to zrównać. I to też nam coś pokazuje, ten symbol, o którym mówi także święty Jan Chrzciciel. Po co równać drogi? Czy po to, że ten ktoś, kto ma przyjść, Jan zapowiada tego kogoś, kto ma przyjść, on sam jeszcze do końca nie wie, jak nam później powie Ewangelia, sam się będzie uczył Chrystusa, bo miał trochę inne wyobrażenie, Jezus go troszeczkę zaskoczył. Nie dlatego trzeba przygotować drogi, że Pan Bóg jakoby nie mógł sobie bez tego poradzić. Zupełnie w drugą stronę. My bez przygotowania drogi sobie nie poradzimy. I wszyscy ludzie ujrzą zbawienie Boże, kończy się dzisiejsza Ewangelia. Ujrzą wszyscy ludzie. Natomiast nie dla każdego człowieka automatycznie następuje owoc tego. Musimy pamiętać, że Adwent w tym momencie ciągle nam jeszcze mówi nie tylko o narodzeniu się Pana Jezusa w żłóbku, w tym słodkiej atmosferze, mówi o przyjściu drugim Chrystusa.
I to jest pewne. To jest tak pewne, jak nic innego na świecie, że Jezus Chrystus przyjdzie. My często w naszym życiu chrześcijańskim jesteśmy bardzo mocno przytwierdzeni do naszych prywatnych spraw i być może to trochę nam może ginąć. To właśnie takie duże działanie Pana Boga w świecie. Jezus Chrystus przyjdzie na świat. On naprawdę dokończy to wszystko. Natomiast Jego pojawienie się na świecie nie dla każdego będzie miało taki sam skutek. Jeśli ktoś żył i żyje w przeciwieństwie do Boga, to przyjście Chrystusa nie napełni tych grup i tak dalej łaską. Będzie czymś przeciwnym. I nawet jeśli Jezus nie przyjdzie na świat za naszego życia ziemskiego, bo znaki, które zostawił Jezus odnośnie swojego drugiego przyjścia, są bardzo specyficzne i był taki święty, który nazywa się święty Efrem, żył bardzo dawno temu, w IV wieku, i on, komentując te słowa, bo Jezus mówi, jeśli zobaczycie wojny i przewroty, naród powstanie przeciwko narodowi, będą trzęsienia ziemi, kataklizmy, wiedzcie, że blisko jest Królestwo Boże. Ale takie rzeczy dzieją się w każdym pokoleniu. W każdym pokoleniu dzieją się kataklizmy, w każdym pokoleniu naród powstaje przeciwko narodowi. I święty Efrem mówi, że dlatego Pan Jezus wybrał takie znaki, żeby wszyscy byli gotowi, że to może się dokonać właśnie w naszym pokoleniu. Ale kiedyś się na pewno dokona, to jest pewne. A na pewno się dokona dla każdego z nas z chwilą naszego przejścia z tego świata. To będzie nasz koniec świata. On jest pewny. Co prawda ludzie żyją tą nadzieją to może nie, bardziej grozą, prawda, że 21 grudnia się to wszystko zakończy, bo Majowie nie dokończyli kalendarza i teraz nawet promocje są w sklepie, słyszałem, żeby przed końcem świata zdążyć kupić pewne rzeczy. Ostatnio taką polską reklamę słyszałem. Natomiast jest jeszcze druga ważna rzecz w dzisiejszej Ewangelii. Ta pierwsza, czyli Bóg, który działa w historii, żebyśmy każdy, jak tu dzisiaj jesteśmy, umieli tego Boga odkryć w prywatnej historii naszego życia. Ale właśnie jest też druga rzecz. Słowo Boże zostało skierowane do Jana i on je przyjął. A święty Paweł w liście do Filipian cieszy się i dziękuje Filipianom, czyli mieszkańcom Filipi, Z powodu, mówi tak, zawsze w każdej modlitwie z radością zanoszę prośbę za was wszystkich z powodu waszego udziału w szerzeniu Ewangelii od pierwszego dnia aż do chwili obecnej. Mam właśnie ufność, że ten, który zapoczątkował was dobre dzieło, dokończy go do dnia Chrystusa Jezusa. Oczywiście ten dzień Chrystusa Jezusa to właśnie jest to, co wspomniałem. Bądź koniec świata, jeśli zastanie nas za naszego życia, bądź koniec naszego świata, który na pewno zastanie nas za naszego życia. I to jest pytanie, które każdy musi sobie nieustannie przypominać. Jaki jest mój udział w szerzeniu Ewangelii? Jak dobrze wiecie, i to nie jest nic nadzwyczajnego, nie odkryję w tym momencie <laughs> żadnej Ameryki, jeśli żyjecie w świecie dookoła was, to jest świat, który od Ewangelii odchodzi. To jest świat, który Chrystusa się zapiera. A najsmutniejsze jest to, że większość tych ludzi, którzy żyją dookoła was i którzy się Chrystusa zapierają, mówiąc, że zapierają się Chrystusa, nie mam na myśli, że oni się go wprost zapierają. Mówimy oczywiście o konsekwencjach wiary chrześcijańskiej, które ludzie nie chcą przyjmować, które uważają za głupotę i tak dalej, nachalność Kościoła, jakkolwiek byśmy to nazwali. I w większości ci ludzie, którzy żyją wobec was, to są ludzie, którzy zostali ochrzczeni, którzy zostali przyjęci do Kościoła. To są ludzie, którzy karmili się ciałem Chrystusa jako dzieci. I dziś ich nie ma. Czy są to Polacy, czy są to Irlandczycy, mają podobny, nazwijmy to, background. Więc musi być nasz udział w szerzeniu Ewangelii. Oczywiście nie każdy z nas jest powołany do tego, żeby teraz stanąć tu w Kilkeny na środku ulicy i, prawda, krzyczeć do ludzi. Nie o to tylko chodzi. To jest to nasze ciche składanie świadectwa przed światem z tej nadziei, która jest w nas. I po to jesteśmy każdego tygodnia na Eucharystii, żeby tą siłę zaczerpnąć, najpierw ze słowa, ale także z obecności Chrystusa. Bo zadanie tego dzielenia się Ewangelią, tego wchodzenia ze światłem w ciemność, ono nas przerasta. Ono jest trudniejsze od nas, od każdego z nas. Dla każdego księdza jest zbyt trudne, żeby to zrobić. Ale musimy pamiętać, że nasza wiara, nasze życie chrześcijańskie to nie jest tylko zespół fajnych morałów do opowiedzenia i albo one wychodzą, albo nie. To jest konkretna siła, którą przynosi Chrystus. To jest konkretna siła, która przychodzi W to, co dzisiaj usłyszeliśmy w Ewangelii, Słowo Boże, moc Boga, która wchodzi w serce. Ona dotarła do Jana, on stał się wariatem, prawda, dla tego słowa. Zaczął żyć jak prawdziwy outsider, powiedzielibyśmy takim językiem kolokwialnym. I był dla ludzi znakiem takim, że oni do niego przychodzili. Ludzie nie przychodzili do uczonych w piśmie, ale do tego właśnie outsidera, Jana Chrzciciela, który stał i wzywał do nawrócenia. I takie powołanie na każdym stopniu, ono będzie dla każdego z nas różne, mamy także my, ale jest z nami Jezus. Jezus jest dzisiaj z każdym z nas i chce Ci dać, i mi, każdemu z nas, jak tu jesteśmy, siłę, aby tą drogą podążać, aby przygotować się, po pierwsze nasze serce na tą gotowość, na Jego przyjście, ale także, aby to nasze serce otwarło się w radości na dzielenie się tym darem, który jest w nas. Ze świadomością, że to nie jest proste, ale nie jesteśmy sami. Jest moc Boża pośród nas i Bóg chce nam jej udzielać. Amen.